Cześć i czołem, dzień dobry, witajcie przeserdecznie moi kochani w Heroesikach piątych, ponownie się widzimy. Jesteśmy chyba po jakiejś mocnej bitwie z tego co widzę, bo trochę żeśmy stracili wojska i to jest zdecydowanie niepokojące. Dobra, dajmy Turk, a nie, nie oddamy Turki, bo mamy karczmę zbudowaną w ogóle, mamy karczmę i to jest coś, co mi pisaliście, a nie jesteśmy, to i tak musimy oddać Turkę. To jest coś, co mi pisaliście już dawno temu, że właśnie kurczę powinienem drugiego bohatera zrobić. No i racja, no. I ten nasz Rutger, czy jakąś tam zwie, Daugal, cały czas ich mylę. Rutgera to chyba teraz tutaj wyrekrutujemy, nie? Nie, Klausa, no nieważne. <laughs> Nieważne. Tak czy siak pisaliście mi, żeby go zrobić, słuchajcie. Strzelec wyborowy, tak. Żeby właśnie zrobić sobie drugiego bohatera. No i przekazać mu, docelowo przekazać mu całą armię. A tym naszym Klausem, nie Klausem, tylko Daugalem, po prostu śmigać sobie po mapce. No i tak chyba, słuchajcie, zrobimy. Tak chyba zrobimy. Co to jest? Ściągasz sobie karawanę gnoju? Nie no, tak to nie będzie. Okej, spoko. Pobity. W gruncie rzeczy to możemy wypuścić teraz tego drugiego typka. Niech on sobie przejmie tutaj te wieże łuczników, ale przynajmniej, słuchajcie, pobiliśmy mu mocnego bohatera, nie? Z tego co pamiętam, więc jest git, jest git. My dużo straciliśmy, ale spokojnie. Mamy jeszcze trochę strzelca, to mnie cieszy bardzo. Trochę zbrojnego, żeby się przydało ulepszyć. Słuchajcie, muszę się wam czymś pochwalić. Aha, jeszcze szybka kwestia. Ten odcinek prawdopodobnie na 1 000 000% będzie krótszy niż zwykle mamy odcinki. Ponieważ, słuchajcie, kochani, o właśnie. Ponieważ no mam mało czasu dość. No ma te spustoszenie, no. O, nie wyciszyłem telefonu. Lipa. Kurde, wiecie co? Mam też szczęście. A weźmy fanatyka. <laughs> Weźmy fanatyka. Tak, bo mam mało czasu, zaraz do pracy muszę wychodzić. A stwierdziłem, bo też taki odcinek się zapowiada na w miarę nudny. Ale stwierdziłem, że być może, słuchajcie, ktoś będzie chciał sobie posłuchać. Nie chciałem znowu kanału pustego zostawiać, wiecie, na kolejny dzień, więc stwierdziłem, że lepsze jest to niż nie nagranie niczego. I mam nadzieję, że też tak myślicie, że się ze mną zgadzacie w tym temacie. Gdzie ten szmaciarz tutaj przyszedł? Co on tutaj ma? Średni. Kuźwa, on ma znowu mocną armię, słuchajcie, on ma znowu tego dużo. Ile on ma tych zamków, sukinsyn, co? Ja ostatnio chyba tutaj wykupowałem w karczmie informacje. Liczba miast. Kilka, kilka. No my też mamy kilka, tak? A jak wykupimy wszystko?
Po jednym mieście mamy, okej, jego bohater... Aha, to jest ten Growl, tak? Ten mocny bohater, co mi pokazuje średni. 3 diabły. No okej, dobra. Dobra, wszystko jasne, ma większą armię, ale ja mam większy przychód o paru chłopów, czyli on też ma kopalnię jakąś. No dobra. Okej, dostaliśmy jakieś artefakty jeszcze, czy mi się wydaje? Coś tu dostaliśmy, aha, mamy kolejne kajdany wojny, super. Ostatniego żywego. W trójce to były kajdany wojny, no dobra, no to przynajmniej coś tutaj już wiemy. No my zbierzemy tygodniówkę, wydaje mi się, że z tą tygodniówką będziemy sobie w stanie już coś tutaj podziałać, słuchajcie. Nie chcę też za bardzo jakby się tutaj w te, wiecie, w te rejony zapędzać póki co. A weź sobie szał bitewny, why not? Tam coś jeszcze jest do zgarnięcia? Nie, ale czy tutaj coś możemy jeszcze zobaczyć? Okej, jest domek na drzewie, spoko. A poza tym niewiele tam jest, z tego co widzę. Czy tutaj jest coś do pozgarniania? Tutaj raczej nie. Tutaj byś mógł się udać. No właśnie. Zgarniesz sobie tamtej parę pierdół. Najwyżej, słuchajcie, poczekamy do końca tygodnia i Dougalem wyjdziemy, znaczy wymienimy się nimi, faktycznie Dougalem wyjdziemy, żeby trochę dojechać gracza niebieskiego. W ogóle trzeba zobaczyć, jakie to są cele misji, bo ja już nie pamiętam. Znaczy pokonanie niebieskiego będzie skutkowało, zajmij Ur-Dziobal. Czy to jest Ur-Dziobal? Tak, czyli musimy to mu przejąć. No dobra, spoko. No czyli generalnie musimy się tutaj ufortyfikować po prostu. I parę jego tych gówniackich ataków musimy przetrwać i tyle, nie? Na razie to pozbierajmy trochę złota, bo ja znowu trochę wydałem, słuchajcie. To by było fajne, ale zbliża mi się koniec tygodnia i ja chcę mieć bardzo przyrost cały znowu, wiecie. Tak, słuchajcie, muszę się wam pochwalić, że zacząłem pracę nad... Ojej, ale jestem ciemny, czekajcie, muszę się drugą lampką tutaj doświetlić. No jak widzicie, jedna lampa stoi tutaj. Dzisiaj stwierdziłem, że nie będę jej wyciągał, bo jest dość jasno, ale tak z tego co widzę, jednak tak jasno nie jest na dworze. Tak, muszę się wam pochwalić, słuchajcie, że zacząłem pracę nad nowym projektem na YouTubie. Choć nie jest on związany w ogóle z tym kanałem, totalnie nie jest związany z tym kanałem. Ale jakby nie chcę też, wiecie... Tak, zróbmy to, bo już za długo. Za długo się z tym wstrzymywałem. Nie chcę jakby też zapeszać, ani nic wam więcej tutaj zdradzać szczegółów. Jeśli plan wypali, ale to raczej zajmie kilka, być może miesięcy nawet. Jeśli plan wypali, na pewno się o tym dowiecie, poinformuję was o tym, bo to jest naprawdę... O, tydzień handlu, fajnie. Bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe, słuchajcie. To, co tutaj planuję robić. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jest to ciekawe. I wiecie co, może to zostawię. To na pewno wywalę, bo nie potrzebuję. A może te drugie kajdany wojny się komuś przydadzą, nie? Jest to, wydaje mi się, że ciekawy plan, to co mam w głowie, to co gdzieś tam chcę osiągnąć tutaj na tym YouTubie, jeśli chodzi właśnie o <clears throat> te moje Plany rozwojów, o. Jakby, no tak nie za bardzo, mówię, nie za bardzo chcę się zagłębiać w szczegóły, nie za bardzo chcę mówić, co tam ciekawego będę tworzył, bo też po pierwsze nie wiem, czy będę to tworzył faktycznie, czy mi się to uda stworzyć, a po drugie, nie wiem, na ile mi tutaj starczy jakby pomysłów na to wszystko, whatever. Zobaczymy, słuchajcie, nie chcę nic zapeszać, wiem, że to jest takie bardzo lakoniczne, co teraz mówię wam, bo w zasadzie nie mówię wam nic, a jednak fajnie byłoby, jakbym wam coś tutaj zdradził, nie? Ale nie chcę za bardzo się zagłębiać w ten temat jeszcze, tylko się chciałem wam pochwalić. Ale powiem wam tak, no, jeśli ten projekt wypali, o którym myślę, sądzę, że jest szansa, tylko trzeba to umiejętnie naprawdę zrobić. Jeśli ten projekt wypali, to jest duża, duża szansa na rozwój również i tego kanału. Pominąłem tam 500 sztuk złota, szkoda. To jest duża szansa również na rozwój tego kanału. A co za tym idzie tworzenie tutaj bardzo wartościowych, fajnych treści, które no mam na celowniku, nie? O których bardzo, bardzo myślę i które bardzo, bardzo bym chciał osiągnąć. Was szczerze spróbowałbym was zrobić, nie? Zapiszmy grę. I chciałbym już was mieć z głowy, bo stoimy już tyle tur, a on cały czas zbiera armię i w ogóle, nie? Powtórzmy. Także takie są plany, co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie wszystko git, nie? No nie, no jesteśmy za daleko z inicjatywą. Aż mi ścięło tutaj i FPS-y mnie ścięło. Jakby my mieli, słuchajcie, jakieś wskrzeszonko, to byłoby fajnie, no ale to wskrzesza tylko do końca bitwy, no właśnie. No to bez sensu w ogóle. A ile zabije ten strzelec jeden? No on autuje tak, nie? Jak dobrze idzie, to on autuje tak, ale... Ale to są głupie straty, choć z drugiej strony jest to potrzebne nam, no. Czy wy uciekniecie na przykład? Czy nie uciekniecie? Nie uciekacie i wy też będziecie bardzo boleśni, no. To bardzo boleśni będziecie. Jak my stoimy z inicjatywą? No tak stoimy. Słuchaj, tu i wskoczysz przed niego? Nie wskoczyłeś. Dawaj łaskę na wszystkich. No i zaraz zobaczymy, jak ty to tam będziesz ten. Oj, ty nawet do niego nie dolecisz, no. Dobra, dycha pada. On ma kulę ognia jeszcze, nie? Szmociarz. No dobra, on nas bardzo zaboli, słuchajcie. Oj, bardzo nas zaboli. To też bez sensu jest walka z nim, tak mi się wydaje. No tutaj kulkę ognia możesz sięgnąć elegancką teraz, nie? No właśnie. <laughs> Oj, no właśnie. Pisaliście mi, że kawaleria jest bardzo dobrą jednostką do walki, więc jedną w ogóle z najlepszych w grze, rzekomo. Więc jakby też, no...
Musimy uważać, nie? Musimy uważać. Chodźmy tam może. Może za daleko, jak nie odejdziemy, będziemy cały czas w pobliżu zamku, to może on tutaj do nas nie podejdzie za bardzo, a my coś sobie tutaj zdobędziemy. Średni. Dobra, no ty biegniesz tam, spoko. Taki pierdol to co możesz zgarnąć. Średni jest ten growl, okej. Spoko, niech będzie. Wydaje mi się, że w te parę turek, to po pierwsze tak, ty zdążysz tutaj wrócić. I to jest generalnie dobre, że ty zdążysz tutaj wrócić. Zapisz sobie kolejny level jeszcze z dowodzeniem, więc świetnie. Śmignij się w sumie tam. Why not? Ty zgarnij to. Tak, bijmy się. Mam nadzieję, że... No już niestety jest opróżniona. Wy jesteście średnim poziomem. Spoko. Znaczy no nie tak do końca spoko, no ale... Jakąś tam armię mamy. Mamy na poziomie średnim, więc jesteśmy w stanie już tutaj jakoś tam przeciwdziałać jemu. Brakuje nam rtęci. A i to tej rtęci nam tak brakuje. Jakby złapać jeszcze drugi tydzień i pójść w te lisze wreszcie, bo trzeba będzie w nie pójść, no to nie ulega żadnej wątpliwości, nie? Że trzeba pójść w te lisze. Dobra, tutaj możemy już się przebijać do tego zamku. Okej, to jest poziom średni dla nas. Wycofajmy się tutaj. Jesteśmy w pobliżu naszego zamku cały czas. Wiecie co, zebranie jakichś 2 tygodni dałoby mi tutaj naprawdę bardzo dużo. Trzeba to jakoś taktycznie rozegrać, nie? Tak, nam brakuje zdecydowanie rtęci do wszystkiego, nam brakuje teraz rtęci, nie? No tutaj to akurat nam brakuje rudy i drewna. Co jesteśmy w stanie zrobić? Zrobienie archaniołów wydaje mi się być fajną opcją. Nie mamy gryfów ulepszonych. Jakbyśmy mieli pikujące gryfy, byłoby mega, mega fajnie, nie? Dobra, chodź do nas, pewnie, że tak, ja cię zapraszam, bo długo z wielką chęcią ci naklepię ryjek. Dawaj tu, dawaj tu, fajnie. Dokładnie, dzień dobry. Jesteśmy w zamczysku naszym. Mamy 14 kloca, w sumie zrób jeszcze to i zrób jeszcze to. Być może się to przyda do czegoś. Ty jesteś średni cały czas, no okej. Okej, ty na razie się tutaj wstrzymaj. Ściągnijmy karawanki, bo chyba w tym tygodniu nie ściągaliśmy. Oj, właśnie. Boję się, że on mnie teraz przejmie, słuchajcie, ale jak ich nie przejmie, to będzie mieć naprawdę fajną liczbę dodatkowej armii u nas w zamku. No 40 strzelców tam było, nie? Tam idziesz? Dobrze. Dobrze. Połasiłeś się. Dobrze więc. Więc chyba nie pozostaje nam nic innego, moi kochani, jak podjąć próbę.
Dobra, spróbujmy. Bez ulepszania kawalerii na razie. Czy będzie git? Delikatnie sobie kamierkę o wyżej damy. No i co? Średni. On ma tutaj te trzy diabły, nie? Nie tu. Tylko atakuj gnoja. Szkoda, że nam nie dał jeszcze jednego tygodnia. Ojej. Wielka szkoda, że nam nie dał jeszcze jednego tygodnia, nie? Nawet tak. Tak, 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 dobra. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Jestem ciekaw, nie chcę stracić kawalerii. Musiałem tutaj nie stanąć. Jeden kawalerzysta, okej, za jednego tego gnoja. Dobra, spoko. To jest uwodzicielski, ale on mi raczej tutaj za dużo nie uwiedzie, nie? Raczej nie powinien. Dobra, walmy w tego. Super. No nie, ty durna balisto. Z kontratakiem. Mało hapsa ci zostanie. Wbijaj tutaj. Mhm. Ale tracisz kontratak. Dobra. On ma te płomienne coś tam. Aury strachu ma, okej. To jeszcze chyba to nie działa. Dwójkę zabijamy. Jezu, tylko 69 obrażeń zadajesz? No dobra, mało, bardzo mało. Wbijaj w niego od tyłu. I powiedzmy już, że tracisz ten, nie? Nie wiem, czy ty masz te ostrze swoje, że zawsze zabijesz jednego, a ty dobijasz. Masz taki death touch, tak? Ostrze masakry. Brakuje mi grupówek jakiś, nie? Dawaj łaskę na wszystkich. Mamy dużo strzelca, ten strzelec nam tutaj może porobić gierkę, nie? Serio? No jakim prawem siódemka 130 chłopa tam mi zgarnęła, no? Czy to jest jakieś... Nie, no głupie, no. To jest debilne. 32, spoko. Za 4 i kolejnych 30 padnie? Prawie. No przecież to jest takie głupie. Czar odparty, super. Ale... Teraz stoimy i gówno zrobimy, no. Dobra, ściągnij tego. Dobra, wejcik. Oczyszczenie trzeba zobaczyć, czy mamy, nie? Dobra, blokują. Dobra. Pozbądź się go już. Super. Super. My nie mamy żadnego oczyszczenia, nie? Chyba no nie mamy, no. Pozbądź się jej.
Ała. Boli bardzo. Ile masz helta? 174. No musisz się wbić. W sumie nie musiałeś. Aj, w sumie nie musiałeś. Dobra, jeszcze żyję. Może dwójka padnie? Jeden, niestety, tylko jeden. Wbijaj tutaj. I w kogo uderzysz? W Aniela. Dobra. Dobra, porobiłam bitwa. Wydaje mi się, że dużo lepsze straty niż komputer zrobił, to na pewno. Okej, ale paru strat mogłem i tak uniknąć mimo wszystko. Jest dobrze, stracił kolejnego bohatera, a my teraz mamy, słuchajcie, kolejną rekrutację. Stracił kolejnego mocnego bohatera. Jest chyba dobrze, nie? Jest bardzo dobrze, bym powiedział. Dopasuj. Tak. Dopasuj. Gdzie jest myszka? Znikła mi. Halo! Co tu się dzieje? Ale mam bryndzla, widzicie to? Jaki bryndzlok wielki. Dobra, dzień dobry. Dajemy turę. Miniaturę. Wow, dobrze, udało się. Ej, w sumie nie miał mocnej armii, nie? W sumie tego rozgromiliśmy. Był słaby, był słaby. To teraz wydaje mi się, że mam już większą armię niż on, nie? Tydzień choroby. Uuu. 1/3 jednostek, które znajdują się w budynkach, umrze na początku tego tygodnia. Tygodniowy przyrost obniżony jest do 1/3. Ale gówno! Gówno, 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 gówno! Ja pitole, widzicie to? W budynkach, ale to chyba nie... A może tak, może też tu, no chyba tak, chyba też, no tak, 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 wszędzie. No straszna sraka, generalnie. Dobra, zobaczmy, jak wyglądają teraz... Dobra, nie stać mnie na to, nie będę płacił. W takim razie strzelca mnie daj. <clears throat> Czy możemy ulepszyć sobie już aniołki na przykład? Nie, ale paladynów możemy ulepszyć. Dobra, do aniołów nam brakuje 3 rudy. Mamy 2 rudy na dzień. No dobra, spoko. Was. Dobra. Dobra, no i przynajmniej mamy wszystkich, nie? Przez to, że był przyrost obniżony. To widzicie, ma swoje plusy i minusy. Ale mamy też gównianą armię. Ale okej. Wydaje mi się, że dalej stoimy lepiej niż staliśmy, więc możemy udać się w tym kierunku i spróbować powalczyć, nie? I spróbować teraz gnoja jakoś przycisnąć tutaj. Co on tutaj ma? Ty za to idziesz tutaj. I ty zaraz będziesz stał po prostu w zamku i nic nie robił. Spoko, kunie. Pędzą kunie po betunie. W szorej mgle. Dobra, karawanki się zjeżdżają. To jest fajne. No i widzę, że panie czerwony, pan tutaj troszeczkę chyba niski. Średni jest do oblegania zamku. No dobra, spoko. Tu jest czerwony klucznik. Tu jest poziom niski, no ale tam są jakieś diabły i tak dalej. Nie wbijamy się tam na razie. Uzyskałem klucz, spoko. Dawaj rudę. Dawaj kamień do wiedzy, super. Super. No i proszę bardzo, tu jest jeszcze parę rzeczy, które możemy zgarnąć.
Które będą nam przydatne, nie? Tutaj ile? 12 kloca, ja pitole. Mamy 5 koła, tak? Bo nie zajął nam tej kopalni, nie zajął nam na całe szczęście tej kopalni. Dobra. To teraz czerwony jest troszeczkę w odwrocie, nie? To mi się wydawało, że ja to nic nie załatwię w tym odcinku, a proszę bardzo. Ta jedna bitwa i się udało całkiem sprawnie tutaj nam wybronić, póki co przynajmniej. I póki co przynajmniej, no. Trochę odżywamy teraz, nie? Trochę my pokradniemy rzeczy. My tutaj trochę teraz będziemy tacy śmierdzący i wkurzający. Więc mi się to podoba. Już mamy na aniołki, już mamy na aniołki, więc budujmy aniołki. Tak, serafy, tak. I w następnej, no nie w następnej, ale jeszcze w tym tygodniu uda się ulepszyć nam jazdę na paladynów, więc fajnie. Paladynów czy czempionów, to zobaczymy jeszcze. Zaraz się będzie nad tym zastanawiać, nie? Wbijajmy w was. Może bez tego, bez strat. Jest całkiem git ustawienie. Dobra, wy nie dolecicie w pierwszej turze i to jest fajne. To już jest mniej fajne. Złej tu jeszcze raz. Dobra, ładuj w tego. Super. Wait tu. Do galu. W gruncie rzeczy na takie bitwy. Bij tutaj dwójkę. Tego mam nadzieję, że kusznik ściągnie. No i ściągnie. Dokładnie. Dawaj do przodu. Przyjmij na pyszczek kontratak. Dobra, jeden tam już nic nie zrobi. No właśnie. Wejcik. No nie, zostawiłem kawalerzystę. Głąbie, ja myślałem, że to teraz kawaleria będzie. Dobra, uderz w anioła, dobra? W niego, no to i tak mu nic nie zrobiłeś. Cudownie. Czyli bez strat porobione. No ale widzicie, głupkowate błędy, głupkowate błędy, no i znowu zaczynamy gałganić. Się to nie podoba. Ścigaj, szkoda, że się nie chcieliście przyłączyć, panowie szeregowi, no ale spoko. Czy ja tutaj mogę od tyłu jakoś... Nie, nie mogę. Myślę, że mogę się jakoś wbić od tyłu w... Rusałki są wkurzające, więc nie będziemy z nimi walczyć. Myślałem, że się mogę wbić jakoś od tyłu w ten zamek drugi, no ale nie mogę. Dobra, cieszę się, że czerwony, bo jego zamek jest, widzicie, wyjątkowo blisko nas, nie? No może nie tak, tylko tak. Spróbujmy ich zrobić, bo ich jest bardzo łatwo zrobić, wiecie o tym. Tylko że trzeba, no, trzeba mieć jak. Oj, ale tutaj to ja ich nie zrobię. Chyba że trzy grupy. To ich nie zrobię. Nie zrobię ich na pewno bez straty, nie? Ładuj tutaj. Ładuj tutaj. Dobra. Bo jednego to ja ściągnę, wiecie jak, nie? Jednego to ja ściągnę samym strzelcem. No właśnie, 3 do 10. Ma duży rozstrzał, więc tutaj by się przydała jakaś boska moc, nie? Dobra, ale to jest bez sensu w takim razie. Nie robimy tego.
Nie robimy tego, no bo musiałbym mieć więcej jedynek, słuchajcie. W ogóle nie mam żadnej jedynki, więc potrzebowałbym mieć przede wszystkim parę jedynek do tego, żeby ich tutaj elegancko porobić. No ale dobra, spoko. Spowolnienie łapiemy, okej. Tędy chodźmy, no okej. Was średnie jesteście, o, nieźle. Możemy ulepszyć kawalerię. No i trzeba będzie się, słuchajcie, chyba udać w te lisze już, no. To jest chyba moment już na te lisze. Bo brakuje nam już teraz do ulepszenia właśnie gryfów, nie bardzo. O, ty głąbie, odblokowałeś tutaj przejście i zostawiłeś je, tak? Nic sam to nie zgarnąłeś. To w sumie miłe jest nawet z twojej strony, no nie będę mówił, że nie. Trzy rtęci. O Jezus, jaki kurs, ojej, jaki kurs wymian. Tragiczny, dobra, to nie róbmy tego. Nie stać nas na to, na ten moment. Więc tego po prostu nie róbmy póki co. Ale no, tragiczny kurs wymian, naprawdę. Okropny. 20 rudy za jeden rtęci. A mamy jedno targowisko, okej. To też jest inna kwestia, nie? Dobra, do Ugalu. 500 pedeków odpuścimy. Tą koronę hełm sobie weźmiesz. Zamiast korony wizji 1000 PDK sobie weźmiesz. Zaawansowany atak. 1500, spoko. Wydaje mi się, że i tak jakby na tej mapie dużo, to my nie osiągniemy levelowo. No bo raczej tutaj nie ma jakoś mega dużo walki, nie? Tak, dobra, to musimy tędy. Bo tutaj raczej nie ma jakoś dużo walki, więc nie pozostało nam jej w ogóle dużo za bardzo. Więc sądzę, że już raczej w ten sposób trzeba będzie sobie odpuścić tutaj z jakieś tam zgarnianie dużej ilości leveli i expów. Chociaż tej mapy jeszcze trochę do odkrycia mamy, nie? Dawaj tutaj, kolejny tydzień, tydzień cyklopa, to nawet fajne, bo właśnie jest szansa, że się teraz porespią te dupki, nie? Dawaj tutaj jeszcze. Dobra. Ściągaj karawanki, to na pewno, wreszcie z normalnymi przyrostami. Na pewno was. Szczerze was. Skitraj się tutaj. Zaraz tam podejdziesz ten nasz Dougal. Dougal? A, wreszcie zapamiętałem, nie? Że to Dougal. I dawaj tutaj. Ulepszysz sobie armijki trochę. Cudownie. Przede wszystkim tak. Ciebie, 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 ciebie. I co? Uda się zrobić rekrut... Aj, nie jeszcze, bo jeszcze ciebie. Tutaj dużo, dużo pieniędzy poszło i ciebie, spoko. Ciebie, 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 ciebie. Spoko. Jak wygląda nasza armia? Wygląda nieźle. No, wreszcie zaczyna ta armia jakoś, słuchajcie, wyglądać. A skoro ona już zaczyna wyglądać, to ja wam póki co dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się niebawem. Trzymajcie się. Cześć.